Siemano, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii United Eleven. Eee, sobie wchodzę tak normalnie do gry i tu patrzę, sto czterdzieści trzy tysiące i siedemset cztery. Ja się normalnie za głowę mówię, o matko, yy, wchodzę jeszcze w terminy, dostałem drobne i tak się nazbierało kasy, że to jest makabra. Yy, bardzo dużo kasy, ja tam miałem ledwie, nie pamiętam, dwieście czy dwa tysiące, nie pamiętam. Dobra, zaczynamy, co będę przedłużał. Yy, mecz, ominę ten mecz, nie będziemy oglądać meczu, yy, ponieważ yy, albo będziemy oglądać, ale bez dźwięku, ponieważ yy, raz na odcinku yy, dźwięki z meczu yy, za, zasrały powiedzmy mój głos. Nic nie było, nie było mnie prawie słychać. Yy, I tak, od tej pory się nic nie zmieniło, ponieważ nie grałem. Ponieważ nie chciało mi się. Yy, I tak, yy, to tam jest. Yy, powiedzmy, że yy, przybyło nam. Poczekajcie, poczekajcie, coś tu patrzę. Ale po co ja będę psia zmieniał tego bramkarza za P, P S, jak nie muszę. To już bardziej zmienię, poczekaj. Aha, patrzałem to wczoraj. To po co to będę zmieniał na razie? Jedynie, że tego lo zmienię za tego. Uuu, nie mogę. Mm, to nie. I tak, dzisiaj będzie kupywanie. Yy, Okej, chyba tak nic nie robiłem. Yy, Okej, dalej. Dzisiaj będzie kupywanie piłkarzy. Mm, co tam jeszcze? Nie wiem. Może kupię z jakiejś... Tak, żeby mi stuwa została. To ja będę sobie sam kupywał. Yy, zrobimy to cięcie. Widzimy się po kupywaniu, bo teraz to tylko będzie mi ścinało grę. Ponieważ jak zawsze kupuję, to mnie zetnie. Wy widzicie wszystko, a mnie ścina. I to nie wiem, o czym to chodzi, nie wiem, o co to chodzi. Nie będę przedłużał, już wezmę i będę kupywać. Po cięciu krótkim widzimy się z powrotem. Miało być tylko kilka, tu z osiemdziesiąt mi zostało. Mniejsza z tym, trwa mecz. Yy, pff, nie chce mi się na razie wchodzić w ten mecz. Yy, Yy, zaraz z-, po-, zobaczymy, pokażę wam tych nowych. Nowi to są ci z Enką, tu z Enką. Yy, I tak, nowego mam Sio, tego Okore. Yy, pozycja Sio. Yy, trze-, trójkę ma. Nie będę go wrzucał, ponieważ yy, po co? Tak nie będzie potrzebny. Yy, P S, trójka. P S, P S, ja P S nie mam, ja mam P S i P S A albo D. Mm, a był po. Gdzie jest ten po? Nie będę zmieniał, ponieważ mam cz-, czwórkę. Psia trzy. Yy, Niemiec. Kurde mać. Mniejsza z tym. P S też nie mam. I sio, sio trzeci. Ym, a kto to w ogóle jest? Kurde. Ja mam zgrania. Jeszcze ktoś tam był, pamiętam. I to wszystko. A jeszcze ten Marewerk. Psia też trzeci. Mm, Czech. Nie będę nikogo zmieniał, y, ponieważ y, nie potrzebuję. Y, oglądamy teraz mecz, tylko zmienię te dźwięki, wyłączę. Bo nie lubię, jak są dźwięki y, w tym. Mówiłem w tak jak w, w, o, wyłączone nawet są to. Y, dobrze. Mm, jak mówiłem przed tym, że oglądaliśmy z początku, witamy was w me, y, na w już jak grałem mecz i to mnie nic prawie nie było słychać, ten odcinek jest, bo jest, y, jakby to powiedzieć, mm, gram już, y, przegrywam. Łomater Deus. Poustawiam taktykę i widzimy się z powrotem. Na chuj mrugasz. Jestem po tym cięciu, ustawiłem taktykę, mm, tylko nie ustawiłem podań, ponieważ nie wiem czemu nie ustawiło mi się. Mm, I tak. Pi-, wpis, wpiszcie w komentarzach, co chcecie y, za nagrodę z, y, z tego, z wyświetleń tysiąc. Y, piszcie L S, jedenastka, y, składka z United i z rolnictwa. Mm, czy coś, czy, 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 czy jakąś przemowę. Yy, z L S odcinek by był, nie wiem, może jakieś yy, pół godziny maksymalnie.
Bo jedynie Valdez broni, masz szczęście, szmata. Ym, bo jedynie to tylko. Lub z Vice City. G T A Vice City. Będzie to taka przejażdżka. Gra z kodami albo bez kodów. Piszcie w komentarzach, co chcecie za, za te wyświetlenia tysiąc. Mm, to ja wtedy to nagram. Mm, tylko nie wiem kiedy. Yy, jakby było tysiąc widzów, ale na moim kanale, nie z jakichś tam filmów, tylko na moim kanale. Mm, to nagram. A tak to i nagram może drugi odcinek, też półgodzinny, ale dopiero za, za sto subskrypcji. No. I będzie, i wybierzecie też jak tu, obojętnie z czego. O, gol, yy, strzelił Messi, Neymar assist po jeden. Yy, I mu, no piszcie tak jak teraz mówiłem, yy, piszcie co chcecie, czy yy, G T A Vice City, L S dwa tysiące jedenaście, czy też skła-, yy, bym skle-, yy, trochę posklejał z United, trochę mecza bym złapał, trochę tamtego i tak by było najlepiej. Mm, co tam jeszcze? A, i to chyba wszystko. Yy, odcinek już ma osiem minut. Nic praktycznie w nim nie robiliśmy. Kupiliśmy kilka paczek, paczki się nie przydały. Yy, to by było wszystko w tym odcinku. Yy, zrobię cięcie i pokażę koniec meczu, wynik, w-, jaki by był. Yy, a tak to ja się z wami żegnam. Albo jeszcze się nie żegnam. Dobra, to cięcie i widzimy się pod koniec meczu, bo zostało tylko kilka minut. Yy, ja nie nagrywam, nie nagrywam takich długich odcinków, bo później za długo renderuję. Dobra, bo później się nie, nie zdążę pożegnać. Yy, wygr-, yy, był remis i to wszystko. Ja się już z wami żegnam. Mm, z tymi graczami wezmę je w ks-, w kopię w Taweza. Yy, Tawez przy, przynajmniej podrobi sobie poziom. Yy, ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Yy, zapraszam też na mój kanał. To by było wszystko na dzisiaj. Yy, yy, pokażę jeszcze wam mm, termin.
Yy, muszę go, dzisiaj ten odcinek będzie wrzucony, bo ja go yy, nagrywam nagrywam ósmego lipca, to dziś będzie. Yy, to wszystko, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.